słyszał ostatnie wołanie Bóg przyszedł po swoich aniołów przyszedł opatrzeć ich rany każdą zadaną słowem gestem czynem lub spojrzeniem dotykał delikatnie i kładł na niej kwiat Już skończył. Miejsce, gdzie leczył rany, wyglądało jak kwietna łąka. Gdy Pan Bóg odszedł, przyszedł Jego posłaniec, pochylając się nad każdym śpiącym ciałem, kładł przy nich śnieżnobiałe skrzydła. Aniołowie budzą się, siadają, patrzą wokół na kwiaty. To już nie ich ziemia, to nie ich miejsce. Skończyli misję. Choć jeszcze nie wiedzą, kim są i skąd przyszli. Noszą w sercu tęsknotę, która ich prowadzi. Nawet jeśli są jednymi z tych, którym odebrano najwięcej i nie mogą się poruszać, oni też idą. Prowadzi ich światło, które w nich płonie, ma jedno imię: miłość. Nieuposłaniec posłaniec pozbierał święte kwiaty rany swoich braci Пятый уже раз Odchodzi Anioł, na niebie zapala się jego gwiazda. Zawsze, ilekroć spojrzysz w rozbieżdżone niebo. Pomyśl o aniołach, których spotkałeś w swoim życiu. Niech ich światło wskaże ci drogę, gdy zwątpisz w słuszność Twoich wyborów. Niech ich blask ogrzeje Twoje serce w bezsenne noce. Niech ich wdzięczność będzie Twoim przewodnikiem w niebie.

Jest miłością. Chcemy Wam, kochani, z góry powiedzieć na koniec. Trzy lata gramy dla Was. Opowieści o aniołach, trylogia o aniołach, był sen, wędrówki, a dziś powróciły. I to jest rzeczywiście pożegnanie, tak jak w piosence, którą słyszymy w tle, ponieważ tych aniołów w takiej postaci, w takiej konwencji już nie zobaczymy więcej. I dlatego Iza, która od trzech lat gra Boga, który jest miłością, razem ze mną ma przesłanie, które chcemy zostawić. Brawo, pani Zosia. chcemy to jednak powiedzieć chcemy to jednak powiedzieć w imieniu tych wszystkich którzy stoją z tyłu tych wspaniałych aktorów wyjątkowych aktorów na scenie życia chcemy to powiedzieć nie ma takich ran nie ma takich ran których nie uleczyłaby miłość Jeszcze raz kochani, kończy się jeszcze raz. Dziękujemy bardzo. Jeszcze raz kochani, skłaniajcie Jeszcze raz. Brawo dla was. Wspaniali aktorzy. Pozwólcie państwo, że przedstawię jeszcze asystenci aniołów. Pani Anna Bober, Aneta Bartosz i Kornelia Orzuk. Brawa. Pięk, wizualizacja i muzyka pani Joanna Sukowska. Obsługa techniczna, pan Stanisław Cali. Przepiękne, wyjątkowe kostiumy użyła Katarzyna Lempart. Nieobecna, ale brawa. Maski scenografia oraz rekwizyty pana, Pani Monika Wasiłowska-Zabiciel i Anna Leśniak, obie Pani. Scenariusz i reżyseria Stanisława Szczepania. I teraz chcę powiedzieć to, co zaplanowałam na Ostatnią część, i należy się wszystkim, którzy przychodzą nas oglądać. To ten scenariusz nie ma praw autorskich. Jest wasz. To jest dar nasz dla was, dla Skawinian, dla wszystkich naszych przyjaciół, dla Krakowa, dla wszystkich, którzy przyjeżdżają nas oglądać i podziwiać. I o to nam chodzi. Tak ma być. Dziękujemy za to. Jest wasz ten scenariusz. Możecie go zanosić w swoje, do swoich szkół, środowisk, opowiadać. Grać na scenach, niech żyje swoim życiem. Oni opowiedzieli swoją historię i przekazujemy ją dalej. Jest właśnie. Mamy takiego wyjątkowego gościa. Każdy z Was jest wyjątkowy, ale dzisiaj jest z nami pan Reginald z Prosił o chwilę by mógł coś powiedzieć. Niedawno występowaliśmy ze snem aniołów właśnie na scenie y, y, szkoły muzycznej na ulicy Basztowej w Krakowie na zaproszenie y, klubu Lajosu, który reprezentuje właśnie Pan Reginald Stas To też będzie wspaniale, jeśli będziemy mogli. To Bardzo serdecznie dziękuję. Głos mi się załamuje tak na poprzednim występie. Pani Dyrektor, chciałem serdecznie podziękować za tą pracę, którą Pani wykonała wśród nas. I w imieniu klubu Lions Club Kraków Stare Miasto mam adres dla Pani, a przy okazji te kwiaty, które niech umilą każdy dzień bycia z ludźmi niepełnosprawnymi. Pięknie, szanowna Pani Stanisławow Szczepaniak. Dyrektor Środowiskiego Domu Pomocy Skawin. Szanowna Pani Dyrektor, w imieniu lając Klubu Kraków Stare Miasto pragnę bardzo serdecznie podziękować za wspaniały występ Grupy Teatralnej pod Pani przewodnictwem pod tytułem Sen o Aniołach. Podczas noworocznego spotkania w dniu 12 stycznia tegoż roku w sali koncertowej Szkoły Muzycznej II stopnia im. Władysława Żeńskiego w Krakowie przy Basztowej. Dostarczyliście Państwo nam wszystkim bardzo wielu łez szczęścia, autentycznie łez szczęścia, wzruszeń, radości, miłych chwil, zadumy. A narracja w Panie wykonaniu była balsamem dla ucha i duszy. Życzę dalszych sukcesów pracy na rzecz ludzi w potrzebie tak jak ruch lajonów na świecie też służy mi innym. We serve. Wierzę i życzę, aby nasza współpraca nadal rozwijała się z podspaniałym hasłem Miej serce i patrz serce. A od siebie chciałem dodać jeszcze jedno, że gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziemy Boga żywego. Z wyrazami szacunku. Regionalny Stacja Chorski, prezydent Lions Proszę. Życzę wszystkiego dobrego i... Wierzę, żeby współpraca będzie się rozwijała. <noise> Bardzo dziękuję. Tradycyjnie kwiaty trzyma Zbyszek. Nie przez przypadek jest dzisiaj taka wyjątkowa o tej porze widownia. Dlatego, że żegnamy się z taką konwencją o aniołach, tych już nie zobaczymy. Tym bardziej chciałabym poprosić Was i na pewno znajdę zrozumienie o szczególne brawa dla tego anioła pomarańczowego. Dziękujemy bardzo. Czy rodzice chcieliby zabrać? Przepraszam. Rodzice chcieliby jeszcze zabrać głos, dajmy chwilę. Na pewno pięknie nie umiemy mówić. Tyle słów co tu padło dziś nasze już chyba tylko dziękujemy wszystkim i za wszystko. Natomiast serca nam nie brakuje i zawsze jesteśmy. To... <noise> Ja te kwiaty, a ja powiem tylko tak, tutaj mi Panie dziękuję za trud i dziękuję Paniom za trud. Usłyszałam niedawno takie zdanie, którym się podzielę, jeśli będziesz robił to, co lubisz, to nie będziesz pracował. Tu też nie ma mi za co dziękować. Ja się po prostu tutaj dobrze z Wami czuję, a już wielokrotnie mówiłam, więc słyszeliście to Państwo, którzy jesteście kolejny raz. Jeśli ktoś jest pierwszy raz, to powtórzę. Nie do końca jest to mój scenariusz. Tak naprawdę ten scenariusz napisało życie naszych podopiecznych, waszych krewnych, bliskich przyjaciół. To jest ich własność. Ja tylko Wam to opowiedziałam. I za ten Wasz trud, trud słuchania i cierpliwość, skupienie wyjątkowo, za przybycie, za obecność, dziękuję Wam. Nie ma takich ran, których nie uzdrowiłaby miłość. Proszę jeszcze raz o brawa dla innych. Now comes the day to bid you farewell. Many places I have been, many sorrows I have seen, but I don't regret, nor will I forget all who took that road.